Dobry wieczór. Poniedziałek, dwudziesta druga, a więc pytania i odpowiedzi. Odpowiedzi na pytania dotyczące maratonu. Poniedziałki są poświęcone głównie maratonowi. Powiem szczerze, że nie ma zbyt wiele pytań dzisiaj i wychodzę na live po części z poczucia obowiązku. I w związku z tym doszedłem do wniosku, że skoro nadszedł taki moment, kiedy zacząłem czuć, że dość dużo mam do zrobienia, na zasadzie mam do zrobienia, dlatego że się zobowiązałem i powinienem. I był taki przebłysk lekkiego zmęczenia i, i, i stwierdzenia, że robię pewne rzeczy, bo, bo trzeba. Nie chcę dopuścić do tego, żeby to mi przestało sprawiać radość ja, i frajdę. Za bardzo cenię sobie spotkania z wami, żeby robić to z obowiązku. W związku z tym stwierdziłem, że dzisiaj będzie trochę chaosu, to znaczy na poszczególne pytania nie będę odpowiadał, bo to wymaga dokładnego zapoznania się, przemyślenia, bez klepania po prostu czegoś, co mi przyjdzie w danym momencie do głowy. I te pytania nie, nie zawisną, one oczywiście znajdą swoje zaspokojenie w postaci odpowiedzi, ale nie dzisiaj. Dzisiaj wypowiem się na temat ogólnej tendencji, którą zauważyłem i myślę, że to też będzie potrzebne, ale to jest taki, to jest taki live w trakcie przerwy i nabierania sił. Bo na pewno wiecie, że dochodzi do, w pewnym momencie do takiej chwili, że o mój Boże, jak wiele jest do zrobienia, jak mnóstwo pracy. I to zaczyna być już obowiązek i przestaje sprawiać frajdę. Nie chcę do tego dopuścić, w związku z czym wróciłem wczoraj z warsztatów, cudownych warsztatów ze wspaniałą grupą z Warszawy. Naprawdę super, super grupa, przepiękna energia, bardzo fajnie się działało, <clears throat> ale jednak były to dwa dni z rzędu po osiem godzin samych warsztatów.
A do tego wszystkiego jeszcze sześćset kilometrów w jedną stronę, sześćset kilometrów w drugą stronę, więc wróciłem w nocy i zauważyłem, że jest mnóstwo maili, mnóstwo pytań na, na Messengerze. I tak pomyślałem, o mój Boże, właśnie jak, jak dużo teraz trzeba będzie ponadrabiać. Niczego nie nadrabiam, niczego nie czytam w tej chwili. To wszystko zacznę jutro powolutku, spokojnie, jak już znowu zacznie mi to sprawiać ogromną frajdę i radość. Teraz cieszę się z tego, że tutaj jesteśmy razem i chcę powiedzieć, jaką tendencję zauważyłem ostatnio na grupie maratonu. Zauważyłem, że chyba może takie, taki dziwny czas jest, że coraz więcej uczestników zaczyna zapominać o tym, że to ma być frajda i to ma być zabawa. Coraz więcej jest takich wypowiedzi, że mm, och, nie udaje mi się zrobić czegoś do końca. Nie udaje mi się wyegzekwować czegoś dokładnie tak, jak jest w instrukcji. Słuchajcie, dajcie sobie spokój. To jest zabawa. To nie są wyzwania. Codziennie o siódmej rano macie propozycje. Propozycje, nie wyzwanie, nie zadanie. Propozycje, co można zrobić w ciągu dnia dzisiejszego. Jeżeli nie jestem, czuję, że nie jestem w stanie tego zrobić dzisiaj, no to może zrobię kiedy indziej, a może zrobię troszeczkę. To nie jest ciąża. Ja wiem, że nie można być w ciąży trochę, ale można trochę zrobić propozycję, która jest na dzień dzisiejszy. Jeżeli mam do zrobienia coś i wydaje mi się, że to jest zbyt pracochłonne, zbyt dużo czasu muszę, musiałbym na to poświęcić, zróbmy to częściowo. Po prostu. Na tyle, na ile możemy, na ile nam to sprawia frajdę. Potem sobie do tego wrócimy. Zobaczcie, playlista nie zniknie natychmiast po zakończeniu maratonu. osiemdziesiąt dni po zakończeniu maratonu playlista jeszcze będzie. A jak nie zdążę, to przecież zacznie się wiosną następny maraton. To wbijaj na następny maraton. Wiesz mniej więcej, w który, z których ćwiczeń nie skorzystałeś i skorzystasz sobie. Tutaj naprawdę błagam, luz. Luzik. Tu nie ma żadnych obowiązków. To ma sprawiać nam radość i przede wszystkim takie poczucie, że codziennie robimy coś dla siebie. Tutaj tu o to chodziło. Dlatego codziennie zawracam wam głowę, żebyście codziennie zrobili coś dla siebie. Dwie minutki, trzy minutki, przecież to wystarczy. Ale to nie są żadne obowiązki i nic tutaj nie musicie. Po drugie, nie oglądajcie się na innych. Nie, nie porównujcie się z innymi, bo to, że ktoś na grupie naszych, naszego maratonu wypowiada się w jakiś sposób i chwali się swoimi sukcesami, to nie dlatego, że jest pyszny, zarozumiały i chce zwrócić na siebie uwagę, tylko dzieli się z nami radością. I tak to rozummy, tak to pojmujmy. Ale też nie robi tego po to, żeby nam narzucić swój styl.
udziału w maratonie. Wcale nie. <clears throat> Jeden kolega bardzo twórczy zajął się tym, że przekłada te nasze ćwiczenia na język komputerowy, na język graficzny. Tworzy grafiki, tworzy w Excelach różne tabelki. To może być wspaniała pomoc na przyszłość albo nawet na teraz. Ale jeśli nie czujesz tabelek, jeśli nie czujesz Excela, tylko wolisz jako dusza artystyczna napisać sobie coś na karteczce w zeszyciku, to zostaw w spokoju te Excele. Te Excele są dla Excelowców, tabelki są dla tabelkowców, a jeżeli nie jesteś tabelkowcem, to nie porównuj się z tabelkowcami i nie myśl, że ojej, bo ja na przykład jestem gorszy, bo nie umiem, nie umiem tego wszystkiego zrobić w Excelu. A gdzie tam? Rób tak, jak chcesz. Ktoś stwierdzi, że dla niego wielkim odkryciem są te wszystkie tabelki. Bierz te tabelki w takim razie. Ale nic nikomu się nie narzuca i nie czujcie, że, że, że wszyscy muszą robić cokolwiek tak samo. Albo i nie porównujcie się z innymi, bo naprawdę każdy, kto bierze udział w swoim tempie w maratonie, jest mistrzem świata w swojej warstwie rzeczywistości. Niezależnie od tempa, niezależnie od tego, czy wszystkie ćwiczenia wyegzekwuje w sposób dokładny. To jest wasz świat i to ma wam sprawiać radość. Naprawdę, proszę was, nie róbcie z tego jakiegoś obowiązku. I kolejna sprawa, którą chcę poruszyć, to to, że myślę, że dlatego, że ciągle nas się straszy pozamy- tymi pozamykanymi zakładami, zwolnieniami z pracy, to powstaje taki odwrotność, powstaje nastawienie na pieniądze. Tyle razy mówiliśmy o tym, że pieniądze pojawiają się jako atrybut w momencie, kiedy jest cel, który wymaga tych pieniędzy, ale pieniądze, pieniądze celem, celem nie są. Tymczasem, no w związku z tym, że nam się cały czas zwraca uwagę na te pieniądze, no to my te pieniądze gdzieś mamy w centrum swojej uwagi. I tu też na siłę nie ma co się bawić w coś takiego, że ach nie, ja jestem poważnym transurferem, więc nie będę myślał o pieniądzach. Jak myślisz o pieniądzach, to myśl o tych pieniądzach. Proszę bardzo, tylko niech to ma ręce i nogi. Dlatego proponuję, jeżeli chcecie skanalizować te myśli o pieniądzach, to proponuję takie proste, proste zabiegi. Pierwszy zabieg. Wymyślcie sobie atrybut majętności. Żeby mieć przeświadczenie, że macie pieniądze i że jesteście ludźmi majętnymi, no przecież będziecie emitować tę energię do wszechświata i wszechświat wam odpowie właśnie tworząc taki, taką rzeczywistość. No więc co wam się, jakie przedmioty kojarzą wam się z majętnością?
No wiadomo, że fajny samochód i pałac to jest pierwsza rzecz, która może przyjść do głowy, ale nie zachęcam was do tego, żebyście w ramach ćwiczenia z energią pieniędzy kupili sobie pałac albo samochód, bo raczej to już kupują ludzie, którzy nie muszą ćwiczyć energii pieniędzy, bo najwyraźniej mają to opanowane. Ale y, jakiś malutki, ekskluzywny przedmiot, który będziecie mogli nosić ze sobą. Coś, co będzie wyglądało jak naprawdę milion dolarów, a wcale nie musi tyle kosztować. Może. Czy na przykład, no w jakim, w czym pijesz poranną kawę albo poranną herbatę? W jakiejś obśrupanej szklance, w kubku ceramicznym, co każdy członek rodziny ma identyczny? A może masz wymarzony, wymarzony pojemniczek na kawę z porcelany miśnieńskiej, albo w internecie widziałaś naprawdę prześliczną skorupę, o której, o której marzysz. No niech to nawet kosztuje sto albo dwieście złotych i musisz sobie w związku z tym, jak to chcesz kupić, to powiesz, ojejku, jakie to jest drogie, muszę sobie odmówić czegoś tam. No to na razie sobie odmów i kup, zaspokój tę zachciankę. Miej przedmiot, który codziennie rano przypomni ci o tym, że jesteś osobą zasługującą na luksus, na majątek. I do tego wszystkiego dodaj sobie atrybut sukcesu, bo to jest atrybut majętności. Atrybut sukcesu, czyli na przykład w jakiej dziedzinie marzy ci się sukces? W dziedzinie zdrowego odżywiania, no to może kup wypaśną butelkę albo pojemnik na wodę. Nie noś wody w zwykłej butelce plastikowej, w której kupujesz, tylko taką fajną, na przykład miedzianą, zakręcaną, albo jakąś taką fajnej firmy z logo, żeby było widać, że to jest poważne podejście do sytuacji. Czy powiedzmy masz projekt jakiejś pracy do zrobienia i chcesz, żeby on się udał. No to postaw w związku z tym, otwierasz nowy etap, otwierasz nowy projekt, postaw sobie na biurku w prześlicznej doniczuchnie fajnego kaktusika. To będzie ten symbol twojego sukcesu. Ja wam powiem na przykład, jak ja to nieraz robię. Jak zabieram, ostatnio zabierałem się za tłumaczenie książki, którą jak przeczytałem, to powiedziałem, oj, to naprawdę jest poważna sprawa, tutaj będzie mnóstwo pracy, bo fachowe jakieś stwierdzenia, jakieś filozoficzne wywody. I tak pomyślałem, ja się przy tym naprawdę <laughs> chyba urobię. No to szybciutko poszukałem sobie nową, nową, no, nowej klawiatury z takim bardzo głośnym klikiem, jak maszyna do pisania. To będzie sukces, to, to będzie atrybut mojego sukcesu w tłumaczeniu tej książki. I jak się zabieram za tłumaczenie tej książki, podłączam tę specjalną klawiaturę i mam, i to nie jest po prostu tłumaczenie książki, to jest poważny rytuał, to mi sprawia ogromną frajdę i ogromną radość, jak klepię na tej stukającej klawiaturze.
Chodzi o to, żeby opatrzyć pewne rzeczy, pewne myśli, pewne dążenia atrybutami. Atrybut bogactwa i luksusu. Wymyśl coś takiego. Niech to będzie przedmiot użytkowy wysokiej klasy, bardzo ekskluzywny, może być nawet bardzo drogi, jak na ten przedmiot. Nie musi kosztować bardzo dużo pieniędzy, ale na przykład jak na długopis, tak. Jak na filiżankę, tak. Ale na zasadzie, kto bogatemu zabroni. Plus atrybut sukcesu, czyli ta dziedzina, w której zamierzasz odnieść sukces, na przykład postanawiasz od, od pięciu lat już postanawiasz sobie, że zaczniesz biegać o porankach. Kup sobie buciory do biegania, takie, żeby się rzucały w oczy od razu, albo na przykład takie obcisłe gacie do biegania, żeby było widać, że ty jesteś biegacz czy biegaczka, a nie tam jakiś byle kto. Yy, tak, w ten sposób, w ten sposób. I, te, i używaj tych atrybutów. Przyciągaj energię sukcesu, energię zadowolenia, energię yy, nawet pieniędzy, dostatku. Dodatkowo w każdej dziedzinie, w której, w której chcecie dokonać wyboru, wiecie, czego chcecie. Wiem, czego chcę, wiem, chcę, kim, kim chcę być, co chcę mieć, co chcę robić. Bardzo dobrze. Można sobie wziąć na przykład dzisiaj albo w tym tygodniu jedna dziedzina i z tą dziedziną sobie popracuję. Jestem pewien, że na tym etapie maratonu, na którym teraz jesteśmy, już wiecie, co to jest amalgamat, prawda? I już umiecie sobie stworzyć amalgamat. To stwórzcie sobie na przykład w jednym tygodniu amalgamat dotyczący poprawy waszego zdrowia, w drugim tygodniu amalgamat sukcesu w pracy, w trzecim tygodniu amalgamat cudownego związku, w czwartym tygodniu amalgamat pieniędzy. Ja wam podam przykłady amalgamatów takich dotyczących właśnie pieniędzy. Zobaczcie, dziesięć takich y, krótkich amalgamacików. Dzisiaj jestem bogatszy niż wczoraj. Na świecie jest wystarczająco dużo pieniędzy i dla mnie. Przynoszę pożytek temu światu, a świat daje mi wszystko, co jest mi potrzebne. Wszystko, czego się podejmuję, przynosi mi sukces i dochód. Majętność mojej rodziny rośnie z dnia na dzień. Z łatwością kupuję wszystko, czego chcę. Pozwalam sobie na wszelkie dobra tego świata. Mój wszechświat jest szczodry i obfity. Nowe źródła dochodu same mnie znajdują. Jestem magnesem dla pieniędzy i sukcesu. To są proste, krótkie amalgamaty. Jest ich dziesięć. To możecie przez dziesięć dni wymyślacie sobie dziesięć takich fajnych amalgamatów, piszecie na karteczkach albo takich fajnych kartoniczkach do portfela, albo gdzieś stawiacie sobie jak, jak obrazek na, w miejscu pracy na, na, na biurku i przypominacie to sobie codziennie. Tak pracujemy z energiami poszczególnych dziedzin.
Dodatkowo, jeżeli chodzi o pracę nad przyciągnięciem pieniędzy, dzięki którym zaspokoję potrzeby, które mam dokładnie ustalone i zdefiniowane, fajnie jest poszukać sobie wypaśnego portfela albo portmonetki, żeby nie nosić tych pieniędzy pogiętych gdzieś tam po kieszeniach, żeby te karty nie ocierały się o telefony, żeby nie szukać po całym domu czy całej torebce. Fajny portfel jakiś, niech nawet też właśnie będzie drogi, ekskluzywny, porządnej marki, ale żeby to miało właśnie ręce i nogi, żeby te pieniążki miały odpowiedni dom. A nawet nie pieniążki, pieniądze. Pieniążki to jest jeden, dwa grosze. Pieniądze, żeby miały swój domek odpowiedni. Widzicie, chodzi o to, żeby się bawić. Jak małe dziecko? Tak, jak małe dziecko. Czemuż by nie? Nieraz jest tak, że jak byliśmy małymi dziećmi, to nie mogliśmy się bawić jak małe dzieci. To teraz stary chłop może bawić się jak małe dziecko i ma z tego radochę, a i przy okazji różne inne profity. Spróbujcie. I jeszcze raz apeluję, zabawa, spokój, luzik. To będziecie emitować i to będziecie przyciągać i to będziecie mieć. A ja wam obiecuję, że wszystkie projekty rozwijają się i zostaną, to co ma być uruchomione, będzie uruchomione, więc wiosną startuje nowy maraton wiosenny. Wiosną wystartuje roczny projekt. Co tydzień będziemy mieć propozycję pracy przez tydzień i to wszystko będzie przez cały rok. Wystartuje specjalny warsztat, myślę, że tygodniowy, ale taki dość, dość intensywny, działający na wszystkich modalnościach warsztat dotyczący pracy z energią pieniędzy. Zbliża się, myślę, że w ciągu tygodnia zorganizujemy sobie fajny rytuał wejścia w energię, cudowną energię wiosenną. No i tak jak obiecałem, że gdzieś około walentynek trochę porozmawiamy o związkach, już otrzymałem tak wytyk, że walentynki za nami, a o związkach jeszcze nie było mowy. Słuchajcie, cały czas jesteśmy w okolicy walentynek, bez przesady. Walentynki, do, do następnych walentynek jest daleko, a te się odbyły dopiero niedawno. Jesteśmy w okolicy walentynek, więc spokojnie na dniach porozmawiamy o, o związkach. A przecież ja tam jestem od czterech lat co najmniej permanentnie zakochany, więc mam ciągłe walentynki, wam też tego życzę, ale spokojnie, no przecież nikomu się nie rozwali związek przez to, że trzy dni w te czy we w te porozmawiamy o związkach, a po drugie pomruki, <laughs> pomruki Prackiego też nikomu związku nie uratują, jeżeli ten związek ma się, ma się ku końcowi. Po prostu sobie porozmawiamy o tym, jak transurfing podchodzi do tego typu rzeczy, może komuś się to przyda.
Tyle. Dzięki wam piękne, że byliście dzisiaj ze mną. Zapraszam na jutro. Obiecuję, że jutro już będę bardziej ogarnięty i uporządkowany yy, i będziemy już rozmawiali na konkretne tematy. I pamiętajcie, wasze pytania nie znikają gdzieś w przestworzach. One otrzymują, otrzymają swoje odpowiedzi. Życzę wszystkiego dobrego na dzisiejszy wieczór, jutrzejszy dzień i do jutra. Dobranoc.